Siemano, siemano, z tej strony Crispo, dzisiaj zagramy w grę Garena Free Fire. Na nowej myszce, znaczy nowa, to jest ta sama myszka, tylko że nowa, bo w tamtej mi się popsuł przycisk, ten boczny, taki jeden z najważniejszych, te dwa po boku, jak myszki, nie te u góry, tylko te po boku, no i niestety była lipa, trochę kiepsko mi się grało, więc jest kupiona nowa myszka i, i będzie lepiej. Nie zapomnijcie o lajkach i subach, i miłego oglądania. Jeden diamencik zdobyty. Niestety znowuż tak mało graczy jest, bo oni wciąż wychodzą. Jak to macie dziewiętnaście, mówię na moim kanale, że z jakieś dwa mecze lub jutro to już przestanie. Już będzie mniej tych nagród i mniej do zdobywania. No zresztą już tak trochę widać, że już trochę teraz tego mniej jest. Kurde, wysiądź. Pierdziele, już prawie, prawie by mi ta postać zleciała. No, na szczęście udało się. Nie, na razie będę grał dwustrzałową, bo nawet dobrze idzie, ale na pewno na, na zawsze nie będę ją tak grał na miskość. Jak mnie wkurzy, no to będę grał właśnie tym shotgunem. Lub M P czterdzieści lub M P pięć X.
<coughs> Na mil chyba widzę, że nikogo nie ma. Dobra, to wyszczałówę kupuję. Eee, plecak, zbroja. O, trochę tego hajsu jest, wszystko mam już. Ewentualnie jeszcze Famasa X i ulepszacze do, do Kałacha. Lub jak znajdę fa Famasa X, no to Famasa X. Ale jest dobrze, jak jest dwustrzałowa. Prędzej ją kupię niż znajdę. No bo ciężko ją naprawdę znaleźć. Moim zdaniem to jest taki najtrudniejszy shotgun do znalezienia. Ciekawe, czy do niego można mieć takiego skina, który ulepsza magazina. Czyli takie trzy kulki mieć. Ła, to był mocny lakier. Tak magazinę damage dodać to by było ła. To coś, coś cudownego. Ale wątpię, czy taki lakier by był. Ten shotgun jest najmocniejszy z shotgunów i dlatego mu dali dwie kulki tylko. Żeby było trudniej. Wczoraj na przykład na tych ustawieniach Kapixa to mi się naprawdę dobrze grało.
To jest tak trochę szybko, ale może jakoś to ogarnę. Żeby wreszcie jakieś banie siadały. Już nie mówię takie coś, że boom, headshot, nie? Jeszcze nawet o tym, tego takiego czegoś nigdy nie osiągnę, bo to jest raczej niemożliwe. No po prostu, żeby jakieś te headshoty się dały tak mało, no z tego shotguna C C to jest ciało, ciało, ciało. Jak ostatnio mam tego emulatora, to właśnie nie idą mi headshoty, tak, ale dzięki temu ustawieniu Capixowi to już jest trochę lepiej. Zobaczę, jak to będzie w dzisiejszym dniu. Tylko też trochę ciężko będzie zobaczyć, jak jest tak mało tych graczy od wczoraj. Może jakiegoś rankeda pyknę. Ja tamtego heroika to zdobyłem tylko przez tamtego emulatora BlueStack, bo ten jest jakiś takim, na po-, tak mi się dziwnie, no w ogóle headshoty mi nie szły na tym emulatorze tak za bardzo. No BlueStacku tak mi lepiej szło i wbiłem heroika. Tam z kilka razy wbijałem te he-, heroiki, teraz na tym no nie za bardzo i nawet nie chce mi się grać na tych rankedach. Ale z tymi ustawieniami może coś tam ugram. No, a teraz będzie prawie pół mecza, będę jeździł sobie i szukał graczy. Tak mówiłem, powinni to zrobić właśnie tak, że za takie wychodzenie i zbieranie sobie diamentów i jak wychodzi ktoś z meczu, no to powinien mieć na początku upomnienie. Jak zrobi to jeszcze tak dwa razy, czy tam raz, e, no to ma takie coś, że nie może zbierać diamentów za karę, no nie? Za to, że wychodzi z meczu i niszczy innym grę.
Oni chcą zyskać na czasie, że sobie zbierają. W sumie wezmę sobie teraz snajpę. Zyskają na czasie, bo wychodzą. To jest tak, że biorą mecza, odpalają, poczekalnia, zbierają diamenty, wychodzą, kolejna poczekalnia, zbierają diamenty. Jest tak naprawdę szybciej, ponieważ yy, nie musicie grać mecza, tylko od razu zbieracie sobie diamenty z każdych tych meczów, ale oczywiście wychodzicie, żeby nie grać. I no, ale to jest głupota, to niszczy innym gry. Dobrze, tak na rankedach nie ma, bo sobie już nam takie coś nie pozwolą, bo rangę se stracą. A w takim przypadku jak klasyk, no to nie ma rangi, no to mówię, coś powinno być taka jak kara, że nie możecie zbierać diamentów, kto tak robi. To by było moim zdaniem bardzo dobre. To jest tak ciulowo, no cała wyspa należy do mnie. To jest pewne, że ja to wygram, bo jest mało graczy. Dużo wygrywam, jak jest normalnie z pięćdziesiąt graczy, a no teraz to tym bardziej, bo ich jest malutko. I wiem, że już nie mam takiego problemu, że ktoś inny we dwóch będzie we mnie strzelał, bo jak ich jest dużo, pięćdziesiąt, to często tak się dzieje, że we dwóch mogą mnie napatrzeć, jeden z przodu, jeden z tyłu. A teraz takiego, takie coś to w ogóle chyba się nie pojawi. O! Gdzieś tam chłopek był. Było słychać auto. By było widać, znaczy. Czy słychać? Nie wiem. Gdzieś o właśnie tutaj. Hmm. Mamy chłopa. To pewnie ten o. Ło! O, był headshot. Czy jest różnica? To nie był taki mega headshot, ale wtedy to ja w ogóle nie mogłem nic. Jeju, a ten shotgun jest do dupy. Ile ja mu zadałem strzał? Z, e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć jakoś wyszło. Co to było? A, nie lubię tego shotguna.
Jeju, co to, to aż takie słabe jest i to jest niby najmocniejszy shotgun? Mi się nie wydaje, że to jest takie mocne. Ocencie w komentarzach, ja nie wiem, może coś nie tak robię. No bo tak szczerze, jak widać statystyki tego shotguna, to on jest najmocniejszy. A ja zadaję im tyle szczerze, ja się muszę... Gdyby nie chowanie się ścianami, to ja bym przegrywał. Ja pierdzielę. Nie no, jednak znowu te headshoty nie idą. Wczoraj było naprawdę lepiej. Ja nie wiem, co <laughs> robić. Może tak na komputerach jest gorzej strzelać headshoty, ale jest tragedia po prostu. Przecież... Ale też nawet nie chodzi o same, same headshoty, to chodzi po prostu, ten gość za dużo dostał w ciało, oni za dużo dostałem. Przecież jest takiego shotguna sześciokulkowego, co tamta strzelała, no to, to ja bym miał osobę na trzy hity z takiego bliska, co ona mnie strzela, yy, co ja ją strzelałem. Po prostu to było nierealne, czyli ten shotgun jest do dupy. To nie jest tylko na headshoty, ale przecież taka logika, przecież skoro tamten shotgun jest mocniejszy, no to będą też lepsze headshoty, więc on jest nieopylalny, według mnie. Kurde, co za pierdzielnięte auto, no chłopie, jedziesz czy nie, czy będziesz przywalał? Ale przyda mi się ta moc postać... Nie mogę jeździć, ja pierdzielę. E, przyda mi się ta moc lepszych skrętów pojazdu, bo naprawdę ciężko się skręca tymi pojazdami. Jej, a ten shotgun jest tragiczny, ja przecież ja muszę... Ile ja mam tych ścian? Ja już siedem tylko, to muszę skoczyć po ścianę. Ja tak tych ścian muszę wymarnować na jedną walkę, że to szok. Bardzo dużo ja muszę wymarnować tego. Na jedną walkę, kurde, przecież ja bym tyle ścian zużył na, nie wiem. Bo to już, bo to jest dużo chowania przy tym shotgun. Nie, a następny odcinek... Napiszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze, żebym zagrał tym gównianym shotgunem, czy wreszcie zmienić innego shotguna, no bo to jest na mnie tragedia. Przecież widzieliście, co to było. Co się działo? Przecież ja co chwilę musiałem się zasłaniać tymi ścianami, albo to już by było po mnie. Ja stwierdziłem, że zginę, ale dobra, mam, dobrze, że tak szybko się ścianowałem tym, bo... To jest tragedia, ja nie wiem, jak tym można grać. No wczoraj, no to jeszcze coś tam dało się ugrać. Zobaczymy, czy snajpy mnie tym razem zawiodą. Proszę, headshot, błagam cię. Już tak dawno headshotów nie strzelałem, no. Kurde, no. Co jest ze mną? Gdzie te moje stare headshoty? No proszę, no. Akurat taki... Nie, no to jest chyba coś nie halo z tą grą. Jakie sto pięćdziesiąt? Tak gówno, a nie sto pięćdziesiąt.
Ta gra... Ta gra nie wie... Co to headshot? Wyrąbane w te headshoty. Jeju, kiedyś naprawdę mi lepiej szły. Nie zapomnijcie o lajkach i subach i cześć. Napiszcie w komentarzu, czy mam nadal grać tym gównianym shotgunem, czy wreszcie zmienić na lepszego. Siemanko.